Wyrównany rekord Andreasa Goldbergera, rekord Polski, bo przed przyjazdem do Planicy najdłuższy skok, jaki Adam Małysz wynosił, e, najdłuższy skok, jaki oddał Adam Małysz, wynosił dwieście dwadzieścia trzy i pół metra. Wczoraj odpoczywał, bo nie startowaliśmy w rywalizacji zespołowej. No i co pokaże nam w serii próbnej Adam Małysz? To będzie także daleki lot, to będzie także bardzo daleki lot. Znakomity skok Adama Małysza. Fenomenalna dyspozycja naszego reprezentanta. Setki, może tysiące, no, nawet flag biało-czerwonych w górze. Z tego najniższego rozbiegu, z tego samego, z którego przed momentem skakał Sven Hannawald i uzyskał dwieście piętnaście metrów. Adam Małysz dwieście dwadzieścia pięć metrów, a więc taki sam rezultat, jak uzyskał we czwartek podczas kwalifikacji do dzisiejszego konkursu. dziesięć metrów dalej niż Sven Hannawald. No i proszę Państwa, już właściwie mamy znaczną część odpowiedzi na pytanie, czy już dziś Adam Małysz może sobie zapewnić po raz trzeci z rzędu zdobycie Pucharu Świata. Bardzo, bardzo wiele na to wskazuje, choć oczywiście w sporcie niczego z góry nie można przesądzać, szczególnie w tak loteryjnej e, dyscyplinie, jaką są skoki narciarskie, ale ta próba Adama Małysza pokazuje, że nasz reprezentant jest nadal w wielkiej formie i jest jednym z głównych faworytów obok Matti Hautamäki do odniesienia zwycięstwa w dzisiejszym konkursie. Seria próbna, proszę Państwa, zatem za nami. No, nie można do końca wszystkich rezultatów porównywać, ponieważ zawodnicy skakali z różnych platform, różną mieli długość najazdu na próg, ale dwieście dwadzieścia osiem i pół metra Matti Hautamäki to najlepszy rezultat, dwieście dwadzieścia pięć metrów.